Niedawno pojawiła się nowa, wyczekiwana wersja Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden, a więc zrobimy sobie przegląd tej aktualizacji. Najbardziej znaną nowością w tym update'cie są komnaty próby, czyli nowe podziemne struktury w grze. Wyglądają one tak. Znajdziemy tutaj spawnery próby, złowieszcze spawnery próby, skarbiec i złowieszczy skarbiec, w których znajdziemy ciężki rdzeń, czyli element potrzebny nam do stworzenia buzdyganu, nowej potężnej broni w grze. Razem z tą bronią dostaliśmy nowe zaklęcia, to jest Density, Breach i Windburst, które powodują kolejno, że zadajemy większe obrażenia, zmniejszają efekt zbroi przeciwnika o piętnaście procent co poziom, co pozwala nam maksymalnie go zmniejszyć o sześćdziesiąt procent i ostatni powodujący podmuch wiatru, który pozwala nam tak długo atakować, dopóki nie spudłujemy. Dodano również nowe bloki z miedzi oraz nowe bloki z tafu. Dostaliśmy w grze coś, czego wiele graczy, szczególnie ci lubujący się w Redstone'ie, oczekiwało, czyli automatyczny crafting table. Działa on mniej więcej tak. Zanim przejdziemy do przedmiotów, które dodano, powiedzmy sobie o mobach. Dodane zostały dwa moby, Breeze i Ugrzęzły, tłumacząc na polski, po angielsku to jest Bogged. Wyglądają one tak. Z Breeze dropi nowy przedmiot, czyli pałki Breeze, które możemy użyć przy tworzeniu buzdyganu, a Ugrzęzły to nowa odmiana szkieleta. Jak już wspomniałem o itemach, to powiedzmy sobie o wszystkich. Dodano jeszcze Trail Explorer Map, złowieszczą butelkę, wietrzną kulę, klucz próby, złowieszczy klucz próby, trzy nowe odłamki garncarskie, dwa nowe wzory banerów i cztery nowe mikstury, czyli mikstura napowietrzenia, zarobaczenia, przędzenia i zaszlamienia. Przez co mamy też nowe strzały z tymi efektami. Dodano do tego trzy nowe płyty i dwadzieścia nowych obrazów. Pokażę wam niestety tylko kilka z nich, bo trwałoby to za długo. Dodano sześć nowych efektów, cztery związane z miksturami, a dwa z Right Omen i Trail Omen. Na sam koniec dodane zostały nowe ścieżki muzyczne, dokładnie mówiąc dziewięć, osiem nowych osiągnięć i cztery nowe dźwięki jaskiń. I co ciekawe, możemy złapać teraz łódki na linę. Myślę, że to wszystko, co trzeba powiedzieć o tej aktualizacji. Dajcie znać, czy czegoś nie przeoczyłem i jeśli przegląd wam się podobał, dajcie znać w komentarzach. Cześć!